W Otrębusach w gminie Brwinów na skrzyżowaniu ulic Natalińskiej i Piaseckiego, gdzie znajduje się rondo zespołu Mazowsze, stanęła wyjątkowa rzeźba przedstawiająca parę tancerzy zespołu Mazowsze. Rzeźba powstała w pracowni profesora Karola Badyny jako efekt projektu Roztańczone Rondo, który został wybrany do realizacji w ramach budżetu obywatelskiego Mazowsza w edycji z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Budując rondo, projektując to rondo, zadbaliśmy o to, żeby się pojawił taki skwerek przy tym rondzie, z myślą o tym, że chcemy w przyszłości postawić rzeźbę zespołu Mazowsze, rzeźbę dwojga tancerzy zespołu Mazowsze. No, udało się, rondo zostało wybudowane, placyk jest. W budżecie obywatelskim napisałem projekt i złożyłem ten projekt. Poprosiłem mieszkańców o poparcie, zagłosowali, projekt tak naprawdę wygrał w ówczesną edycję budżetu obywatelskiego województwa mazowieckiego i został w tej chwili zrealizowany. Jesienią pojawiły się rośliny. Jest tutaj ponad tysiąc roślin, drzew, krzewów, traw ozdobnych, bylin, roślin zadarniających, również kwiatów takich cebulowych, a w ostatnim tygodniu pojawiła się rzeźba tancerzy.
Rzeźba tancerzy to znak dla przejezdnych, że znajdują się blisko siedziby i sali widowiskowej Państwowego Ludowego Zespołu Pieśni i Tańca Mazowsze imienia Tadeusza Sygietyńskiego oraz Centrum Folkloru Polskiego w Pałacu Karolin. Przypominamy, że Mazowsze należy do największych na świecie zespołów artystycznych, sięgających do bogactwa narodowych tańców, piosenek, przyśpiewek i obyczajów. Nazwa zespołu wywodzi się od centralnego regionu Polski, ale repertuar Mazowsza szybko rozszerzył się o folklor innych regionów i dziś w dorobku zespołu znajdują się opracowania sceniczne czterdziestu dwóch z nich.
Wielka radość, że, że tutaj po pierwsze Rondo Mazowsza i zaraz później tańczymy, tańczymy wszyscy, tańczymy razem, fotografujemy się, proszę Państwa. To jest ważne, żeby być tutaj tak normal, normalnie i po prostu. No profesor podjął się wielkiego trudu zrobienia rzeźby, która no, musiała być konsultowana z nami, ponieważ no, dotyczy to zespołu, który, który jednak jest rozpoznawalny, a który ma pewne cechy charakterystyczne i tam każde detale są ważne. Dlatego duża, duża pieczołowitość, w, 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 szczególnie jeżeli chodzi o kostium. I tutaj zostało to oddane bardzo w sposób precyzyjny. Cieszę się, że, że tak i to jest duży sukces. No ale przede wszystkim jest to inicjatywa burmistrza gminy, a więc Arkadiusz Kosiński ma tu przede wszystkim palmę pierwszeństwa, jeżeli chodzi o opowieści, jak to było, no bo to trwało wiele, wiele, proszę Państwa, miesięcy. Nie tylko samej pracy, ale koncepcji, e, mówienia w szczegółach, co jest ważne. No co jest ważne dla Mazowsza? Piękny, piękni ludzie, piękne kostiumy, no i piękny ruch, piękny wir, że tak powiem, czyli oddawanie tej pięknej choreografii stworzonej przez wielkich mistrzów, w tym Witolda Zapałę. Proszę Państwa, przybywajcie tu, fotografujcie się i przede wszystkim zobaczcie, jak pięknie tańczy Mazowsze, śpiewa, gra. To wszystko ma być tu i teraz, a więc przeżywajcie to wszystko w spotkaniu właśnie z tą rzeźbą, która jak gdyby wprowadza nas w nastrój, który za chwilę y, zobaczymy i poczujemy no, w naszej siedzibie Mazowsza nieopodal.
Warto wspomnieć, że w gminie Brwinów znajdują się dwie inne rzeźby. Rzeźba Ignacego Kozielewskiego oraz rzeźba Stanisława Lilpopa i jego psa. Dzięki takiemu rozwiązaniu mieszkańcy i turyści będą mogli poznać wybitne postacie z regionu i zanurzyć się w historii i kulturze Brwinowa.